Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zaprogramować komunikator T L dwieście osiemdziesiąt z wykorzystaniem szablonu programowania, które akurat te komunikatory, jak również L T E posiadają w tej wersji pięć kropka pięćdziesiąt jeden. W zasadzie możemy tutaj zrobić to w kilku ruchach. Pierwszym ruchem jest oczywiście podłączenie samego komunikatora do, bezpośrednio do centrali, do P C Link dwa. Tego już nie będę pokazywał, to wszystko jest w tych poprzednich materiałach. Dzisiaj pokażę Wam w kilku krokach, jak to zrobić tutaj z wykorzystaniem samej klawiatury, jak również uruchomimy aplikację mobilną Alarm Install, aktywujemy komunikator i zobaczycie, jak to zrobić w zasadzie w ciągu no, pięciu minut. Przechodzimy w menu programowania centrali, wchodzimy w menu instalatora i teraz ja będę się poruszał już tutaj, bo znam nawigowanie, więc mógłbym tu przejść w pierwszej kolejności, tak, do menu trzysta osiemdziesiąt dwa, ale ja wprowadzę trzysta osiemdziesiąt dwa, strzałeczką w prawo przechodzimy do opcji piątej. Nadajnik aktywny jest na N, gwiazdką zmieniamy na tak, wychodzimy raz hashem. Teraz możemy przejść strzałeczką w lewo do menu znowu trzysta dziesięć i numer I D systemu, gwiazdka, wprowadzamy tutaj dowolny numer, naciskamy hash. Teraz przechodzimy do menu trzysta, gdzie wybierzemy tor komunikacji, gwiazdka. Dla odbiornika pierwszego wybieramy tor komunikacji, pierwszy nadajnik I P. Potwierdzamy gwiazdką, wychodzimy hashem z menu programowania. Oczywiście w międzyczasie, tak jak w poprzednich materiałach, mogliście zauważyć, że należy też tam powłączać w menu programowania samej centrali trzysta jedenaście, tam komunikację załączeń, wyłączeń, które fabrycznie są wyłączone dla tych programowanych podsystemów. Teraz możemy wejść ponownie w menu programowania. Możemy przejść bezpośrednio w menu programowania osiemset pięćdziesiąt jeden. I teraz w tym przypadku mamy do wyboru menu dziewięćset dwa, to jest ten zaszyty szablon, i mamy zero zero. I teraz jeżeli mamy komunikator I P T L dwieście osiemdziesiąt dla przykładu, tak, bądź komunikator dwutorowy, a chcielibyśmy zaprogramować ten pierwszy tor komunikacji jako I P, wybieramy zero jeden i wychodzimy z menu tak naprawdę programowania. I teraz poczekamy chwileczkę, żeby ten szablon się nam ustawił. Teraz gdybyście mieli komunikator L T E w ten sam sposób, tylko wprowadzając w tej komórce w menu dziewięćset dwa, wprowadzając zero dwa, wybralibyście tor komunikacji dla ścieżki L T E. Dobrze, weźmy teraz telefon.
Spróbujmy aktywować komunikator. W pierwszej kolejności oczywiście otwieramy aplikację Alarm Install, przyciskamy plus, dodajemy centralę, nazwę jej, tak, powiedzmy test, numer seryjny, to pamiętajcie, że to jest ten numer I D, który znajdziemy w menu programowania komunikatora, to jest menu programowania osiem pięć jeden, tak, cztery dwa dwa i tutaj mamy pierwsze sześć cyfr, czasami mogą być litery. Strzałeczką w prawo przesuwamy do kolejnych sześciu. Wychodzimy tutaj hashem. Zapisujemy sobie to najlepiej na kartce, tak? I wprowadzamy ten numer seryjny, ten numer I D, więc to jest dwieście trzydzieści pięćset szesnaście trzy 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 dwa jeden jeden. Pamiętajcie, że wy będziecie mieli tutaj inny numer I D. I kod instalatora, ja sugeruję, żeby nie zmieniać kodu instalatora jeszcze przed aktywacją. pięć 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 pięć, połącz. I tak jak widzimy, mamy aktywację w toku. Brak zezwolenia użytkownika. To jest bardzo dobra informacja, to znaczy, że już w tym momencie nasz komunikator nawiązał połączenie z serwerem. Przechodzimy do aplikacji użytkownika. Ta sama sytuacja, dodajemy centralę już w aplikacji użytkownika. Ja sobie również tutaj napiszę test. Ten numer seryjny pięćset szesnaście trzy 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 dwa jeden jeden. Główny kod użytkownika. Połącz. Pach. Gdzie jest test? Przechodzimy dalej i jesteśmy już połączeni z centralą. Tak jak widzicie, mam wyłączony dźwięk. Załączenie, wyłączenie. I tak naprawdę teraz wchodzimy tutaj u góry w te trzy kreseczki. Oczywiście zmieniamy sobie na język polski te wszystkie rzeczy. Tu przechodzimy. Dostęp instalatora. Potwierdzamy OK. Wracamy do aplikacji instalatora i tutaj połącz. I w zasadzie mam już nawiązane połączenie. Zezwolimy sobie na wejście, kod instalatora i mamy gotowy system do programowania centrali. Teraz w zasadzie możemy zaprogramować. Oczywiście tutaj należy pobrać tą konfigurację. Jak pobierzemy tą konfigurację tutaj na dole, oj, przepraszam, Może to potrwać około minuty. Tak naprawdę jesteśmy w stanie zaprogramować ewentualne tutaj pozostałe rzeczy w systemie bezpośrednio z naszego, z naszej aplikacji mobilnej Alarm Install, używając tutaj, zezwalając sobie na wejście do systemu właśnie z aplikacji Connect Alarm. Jeszcze wyłączę może tutaj, byśmy załączyli od razu. Ewentualnie rzeczy, które możecie uzupełnić, tak, należy, to jeszcze już z aplikacji bezpośrednio, oczywiście, wejść w menu czterysta trzydzieści jeden. Tam zobaczycie, że tam już się z szablonów ustawił, ustawiła nazwa, nazwa serwera connect kropka tycomonitor kropka com. Tak jak widzieliście to na pewno na poprzednich materiałach. Wy ewentualnie możecie wejść z aplikacji i zaprogramować drugi raz, tak, tutaj nazwę serwera w menu osiem pięć jeden w komunikatorze, tak, w sto sześć wpisz, wpiszcie tam proszę connect kropka tycomonitor kropka com. Możecie też wejść jeszcze w zero zero pięć, włączyć tam należy trójkę i szóstkę, zero dziesięć, dwójka z automatu nam się włączyła <clears throat> w momencie wykorzystania tego szablonu. Włączcie sobie trójkę, jeżeli klient chciałby wideo na żądanie jeszcze z czujników bezprzewodowych Power G, no i ścieżkę tutaj, odbiornik tak pierwszy mam włączony i nadzorowanie menu komunikatora, menu sto, włączymy jedynkę i dwójkę. Pamiętajcie, żeby też w momencie zaprogramowania wszystkich tych rzeczy po prostu wejść w menu instalatora w osiem pięć jeden dziewięć dziewięć dziewięć, wprowadzić pięć pięć i wyjść z menu programowania. Macie zaprogramowany cały komunikator i wszystkie te rzeczy, które są niezbędne do otrzymania powiadomień i zdalnej konfiguracji systemu. Dziękuję.